Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Pizdy, pizdy, siedemdziesiąt lewy, trzy, niskie. Dawaj trójeczkę, dawaj trójeczkę teraz. Zapinaj trzy. Dobrze, dobrze, ciśnij. sto dwadzieścia lewy, dwa niski. Lewo dwa niski, ruch lekko tnij. Jeszcze ciśnij. Hamuj do dwójki. Za wcześnie hamujemy. Dobrze, dobrze, ciśnij, gaz, gaz, gaz. sto pięćdziesiąt lewy dwa niski, ruch lekko tnij. Lewy dwa niski, ruch lekko tnij. Ja będę poprawiał. Jeszcze ciśnij. Hamuluj. Lekko tnij, lekko tnij, dobra. I gaz, gaz, gaz. Kurwa. sto prawy dwa nisko, lekko tnij. Prawy dwa. Lekko tnij, dobrze. Ci. Już gaz, już gaz. Teraz lewy pizda opór, nic nie pękaj. Opór, opór, opór. I teraz będzie ten trudny w lewo, który się zacieśnia. Wchodzimy na trójce. Dobra, już gaz, gaz. pięćdziesiąt dwa, kurwa, nie wiem, czytałem. <laughs> Pizda, pizda, teraz lecimy do szykany. Od lewej ciasno, lekko z prawej zaatakuj. sto dwa wysoko, tnij mocno. Prawy dwa, sto wysoko. Kurwa, ale to tak do lewego, kurwa, dwa. <laughs> To jest trzy. Pizdę, pizdę, pizdę! Dobra, odpuść.
Kurwa, Łukasz,
Nie znam się na tym, kurwa. Ale żeś poszedł, ja pierdolę.
Dobra, kurwa, Andrzej, Łukasz.